Siemanko, ja jestem WilkQ, to jest kolejny odcinek z Katawa Shoujo. Jak pamiętacie, na ostatnim odcineczku wpadliśmy na Emi, ta nas zaprosiła na jedzenie sobie śniadanka na dachu. Odmówiliśmy, bo chcieliśmy zjeść e, śniadanie z Lilly. Jak się okazało, ta postanowiła wyjątkowo zjeść je na dachu. Razem, i jak, razem z Emi, Irin i Hanako. Emi oskarżyła Lilly o kradzież pomysłu. Rin podparła to, mówiąc, że Motyl z nią współpracuje z... Ja. I dowiedzieliśmy się, że Emi zdała egzamin z języków obcych na trzydzieści dwa procent. Przy czym my to post... Przy czym my dalej milczeliśmy. Po czym prawie dostaliśmy zawału. Było zajebiście. No i jakoś tam się dogadaliśmy. I zaczęła się też oczywiście kłótnia na temat tego, czy fakt, że Emi, że Lilly em, jest cudzoziemką w połowie, czy to jakoś wpływa na to, że ona w stu procentach zdała egzamin, który ponoć nawet jest tak trudny, że nawet osoby, które na co dzień posługują się językiem angielskim, miałyby problem. No. Ale no, zobaczmy, co będzie działo się dalej. Hej, Lilly! Kończy pakować rzeczy do swojej torby i ją zamyka, po czym unosi nieznacznie głowę. Hmm? Um, dziękuję, że przerwałaś wtedy tę ciszę. Sam chciałem to jakoś zrobić, ale nie bardzo wiedziałem jak. Staram się, by nie brzmiało to tak ponuro. To wczorajszy list, tak bardzo schrzaniony sprawdzian, a teraz moje serca mocno to utrudniają. Uśmiecha się pobłażliwie i kiwa głową. Mam nadzieję, że mnie nie przejrzała, ale znając ją, jest to mało prawdopodobne. Emi jest silna, ale to tylko człowiek. Naprawdę się o ciebie martwimy, Hisao. Chwila, dlaczego miałbym was martwić? Jej uśmiech znika, a wyraz twarzy staje się nieco poważny. Hisao, jesteśmy świadome twojej sytuacji. W przeciwieństwie... Nagle urywa niepewnie, czy powinna powiedzieć to, co zamierza. Uśmiecham się słabo i kładę dłoń na jej ramieniu.
Przestańcie, wystarczy, że ja się tym przejmuję. Nie chcę, żebyście wszystkie musiały dźwigać mój ciężar. Jakie miłe, że one w ogóle próbują, co nie? Ale no cóż. Rozumiem go. W końcu kto by chciał, żeby no być jakby tak traktowany delikatnie. Naprawdę nikt od zdrowych zmysłach by nie chciał. Ale jeśli wszystkie będziecie się martwić, wtedy ja będę musiał martwić się waszym zmartwieniem, o ile ma to jakikolwiek sens. Czuję się dobrze, w porządku? Przez moment sprawia wrażenie zamyślonej, ostrożnie rozważającej, jak zareagować. Hisao, czy został ci jeszcze jakiś papier z opakowań po jedzeniu? Chyba tak, zaraz sprawdzę. Szperam w torbie w poszukiwaniu resztek po moim obiedzie, znajdując w końcu kwadratowy kawałek papieru po mojej kanapce. Z uniesioną brwią i raczej zdziwionym wyrazem twarzy delikatnie kładę papier w dłoń Lilly. Bez słowa porusza palcami, by wyczuć jego krawędzie. Powinien być dostatecznie duży. Podczas gdy minuty do rozpoczęcia lekcji mijają, oboje siedzimy na dachu, a Lilly umieszcza obiekt na ziemi, zaczynając poważnie na nim pracować. Spowitej ciszą przyglądam się, jak jej palce z niesamowitą zręcznością poruszają się po małym kwadracie. Niewielkie zagięcia tutaj, nieco większe tam. Jej palce utrzymują powolne, ale pewne tempo. Spogląda w górę, wyglądając na spokojną i opanowaną. Sam fakt, iż jej twarz nawet nie jest zwrócona na leżącą naprzeciwko niej kawałek papieru, sprawia, że ten widok jest jeszcze bardziej interesujący. Po zrobieniu ostatniego zagięcia jej ramiona lekko opadają. Jej praca najwyraźniej jest skończona. Dopiero po podniesieniu przedmiotu w dłoń uświadamiam sobie, co to jest.
O, czy to jest żuraw? Mały żuraw origami. <laughs> Urocze. Rezultat zawdzięczający swój jasny brąz użytego opakowania wygląda delikatnie i starannie. Potrafisz składać origami? Nauczyłam się tego, kiedy byłam młoda. Poprawiło to nieco moją zręczność. <laughs> A to jest naprawdę niezwykłe. Bo ona dosłownie musi z pamięci układać i nieco orientować się tylko po dotyku. My możemy po prostu spojrzeć i zobaczyć, hej, e, ta kartka jest źle zgięta. Ona musiała dosłownie układać to na podstawie prób i błędów, wyuczyć się ruchu. I mniej więcej w głowie oszacować też rozmiar kartki. Bo przecież nie będzie robiła takich samych wielkich zagięć na przykład na małej kartce. Hmm. Aha. Jeśli nauczyłaś się składać origami, by poprawić swoją zręczność, zważywszy na to, jak wiele znaczą dla niej jej dłonie w związku ze stanem, w jakim się znajduje... Ach, więc o to chodzi! Uśmiecham się, dostrzegając znaczenie żurawia. Okej, niestety ja chyba nie wiem. Każdy w tym miejscu musiał znaleźć własny sposób na poradzenie sobie ze swoim stanem. Nie jesteś tu sam, kiedy masz problemy. Ach, ludzie często o tym zapominają, że ludzie cierpią z kimś, nigdy nie sami. Zawsze jeśli nawet ci się wydaje, że cierpisz sam, to to, że to się dzieje, wpływa też na innych. I naprawdę, najgorszą rzeczą, którą można zrobić, to jest odciąć się od tej pomocy. Postaraj się. Nie, wiem, że to jest ciężkie. Ja doskonale wiem o tym, naprawdę. Ale spróbuj. Jak nie za pierwszym razem, to za kolejnym. W końcu ci się uda. Ja w, ja w to wierzę. Ja wierzę w ciebie. Że ci się uda, jeśli masz problem, że uda się tobie znaleźć sposób na rozwiązanie go. Ale z kimś. Ze swoim bliskim. Dziękuję, Lilly. Doceniam to. Uśmiecha się słodko i kiwa głową swoim typowym zwyczajem, nie korzystając ze słów, gdy nie są potrzebne.
Proszę tylko, abyś się o siebie zatroszczył, Hisao. Nie martw się, tak zrobię. Obiecujesz? Obiecuję. I tak oto rozchodzimy się. Szczerze mówiąc, nie wiem, co irytuje mnie bardziej. Fakt, że w każdej chwili mogę umrzeć, czy fakt, że wszyscy o tym wiedzą. Hm. Wszyscy kiedyś umrzemy. W każdej chwili, każda sekunda jest właściwie niepewna. I dlatego jest taka piękna. Dlatego powinniśmy się nauczyć się ją doceniać. Każdą sekundę, jedną po drugim. Są piękne. Zawsze. I każda. A ludzie tam zapominają. I trwonią je. Mówiąc, hulaj duszo, jut, jutro zajmę się innymi rzeczami. A skąd wiesz? Może to jest właśnie twoja ostatnia okazja, by to zrobić. By się z kimś pożegnać. By powiedzieć komuś, co naprawdę o nim myślisz, co do niego czujesz. Wybaczyć mu zło, które popełnił. Choć nawet gdy o tym wiesz, trudno jest czasami to zrozumieć. Może po prostu będę cieszył się każdym dniem, jaki przyjdzie mi przeżyć. Nieoczekiwany podarunek w mojej dłoni przypomina mi, że nie jestem tutaj sam. Chociaż jestem taki, jaki jestem, ale nie jestem sam. I to jest najważniejsze. Każdy jest wyjątkowy. I świat byłby nudny, gdyby się ludzie tym nie chwalili. Więc wyjdź i pamiętaj, nie jesteś sam. Jesteś wyjątkowy, ale nie samotny. Jeśli będę się martwił, jeśli ktokolwiek będzie się martwił, ja będę się uśmiechał. Będę reagował uśmiechem na każde ich zmartwienie, aż w końcu znikną. To jest bardzo mądre. W momencie, w którym rozbrzmiewa dzwonek, cała klasa jednocześnie wzdycha z ulgą. Znaczna część poranka zeszła na monotonnym wykładzie stechometrii na temat całkowicie niepasujący do tak nieznośnego upału przepełniającego klasę.
Więc iż próby nauczenia nas czegokolwiek więcej byłyby daremne, Mutao daje za wygraną i zaczyna zbierać z biurka swoje materiały naukowe z dzisiejszego dnia. Podczas gdy klasa zaczyna wypełniać się pogawędkami bez większego znaczenia, zauważam Hanako wstającą i zbliżającą się do mojej ławki. Ostatnio przestała być tak bardzo zamknięta w sobie, co trochę mnie satysfakcjonuje. Ech, fakt, to jest bardzo fajne, jeśli widać, że osoby, które są zawsze zamknięte, na przykład zwłaszcza do ciebie takie się boją, a one się zaczynają ufać tak. Po prostu ci wpuszczają. I to jest bardzo fajne. Cześć, Hisao. Hej, chciałabyś pójść po Lilly? Niedługo powinna się zbierać, jeśli ma zdążyć na samolot. E, co do tego... Powiedziała, że może być na chwilę zatrzymana przez znajomych z klasy. Przypuszczam, że ma to sens. Jej klasa kończy zazwyczaj nieco wcześniej niż nasza, więc w normalnych okolicznościach Lilly musiałaby jedynie przejść do naszej sali lekcyjnej. Jej klasa zapewne się z nią żegna. Cóż, nic nie szkodzi, choć raz możemy poczekać pod jej klasą, prawda? I choć cicho, po czym kiwa głową. Zbierając nasze rzeczy, wychodzimy i zbieramy się w kierunku sali trzy dwa. Kiedy docieramy do celu, zatrzymuje się i rozbawiony na widok sceny rozgrywającej się wewnątrz. Jedna z niższych dziewczyn z klasy obejmuje Lilly w entuzjastycznym uścisku, ledwo sięgając głową jej podbródka. Kilkoro pozostałych przyjaciół także zabrało się wokół niej. Lilly po prostu łagodnie się uśmiecha i odwzajemnia uścisk. Och, to musi być urocze. Zgaduję, że Lilly jest dość popularna w porównaniu z surową, lecz sprawiedliwą dyktaturą Shizune w klasie trzy trzy. Lilly wydaje się kimś w rodzaju matki dla klasy trzy dwa, pomijając już jej wzrost i wygląd. Wzrost rozumiem, jest bardzo wysoka, jak jest powiedziane, ale wygląd? Czy ja tam wiem, że ona ma taki matczyny wygląd?
Ostentacyjnie wyluzowana postawa Kenjiego, gdy pakuje swoje rzeczy na krześle w kącie sali, była do przewidzenia. Bez wątpienia nie jest zadowolony z zamieszania, jakie wywołał wyjazd Lilly. <laughs> Co? Jaki dupek. Ale Kenjiego nawet da się go polubić czasami. Gdyby tylko twórcy fajnie go rozegrali, a nie był po prostu takim e, chorym bullshitem. Zerkając przez ramię i widząc Hanako, która podąża za moim spojrzeniem, postanawiam w końcu wejść do środka. Dzień dobry, Lilly. To tylko ja i Hanako. Hanako, wystawiona na zgiełk rozbrzmiewający wokół Lilly, zauważalnie drży. Pomimo jej starań, wątpię, by kiedykolwiek była w stanie zupełnie pozbyć się niepokoju w towarzystwie innych. To jest po prostu trauma. Głęboka, poważna trauma, którą czasami będzie trzeba długo pracować, żeby się, no, wypracować, lecz nigdy nie zniknie. To prawda, ten strach zawsze zostanie. Lecz powiadają, do odważnych świat należy, a czyż odwagą nie jest właśnie przezwyciężanie strachu. Cześć! Lilly całkiem dobrze namierza nasze położenie, a znajomi z klasy natychmiast rozstępują się bez słowa. Na twarzy Lilly wypisane jest lekkie rozdrażnienie, jednak nie mogę jej za to winić. Dzień dobry, Hisao. Hanako, czy mamy dużo czasu przed odlotem samolotu? Spoglądam pospiesznie na swój zegarek. Uwzględniając podróż na lotnisko, wciąż pozostaje jakieś dziesięć, może piętnaście minut, zostawiając jeszcze trochę czasu na wszelki wypadek. Tak, nadal mamy kilka minut do zabicia. Nie martwiłbym się jeszcze spóźnieniem. Koleżanka z klasy. Ach, czy to jest Hanako? Oho, chyba właśnie zostaliśmy przypadkowo wplątani w sieć towarzyską Lilly.
Zważywszy na jej okulary o szkłach grubych niemal jak szyba, dziewczyna zapewne jest członkiem klasowej grupy prawie niewidomych, tak jak Kenji. Krótkie, prosto ścięte włosy nadają jej wygląd pasujący do podekscytowanego wyrazu twarzy. Cześć! Hehe. Dziewczyna chwyta dłoń Hanako, po czym szarpie ją entuzjastycznie w górę i w dół. Naprawdę nie pojmuję, jak dziewczyny mogą być tak towarzyskie w stosunku do kogoś, kogo znają jedynie jako znajomą znajomej. Fuck you! Ja tam uwielbiam e, poznawać ludzi. Zwłaszcza takie bardzo te koleżeńskie. Dosłownie jestem tą osobą, która e, pomijając się moją fobię społeczną, to chętnie bym się po prostu przywitał uściskami. Z każdym. Podczas gdy Hanako wymienia nerwowe powitania, rozglądam się po pomieszczeniu w poszukiwaniu mojego niskiego, nadmiernie ubranego sąsiada. Staram się jak mogę, ale wygląda na to, że wyślizgnął się z klasy niezauważony. Hm, dupek. Przez chwilę zastanawiam się, w jakiej ścieżce kariery mógłby wykorzystać tę swoją jedyną umiejętność, zanim skupiam się na pilniejszych sprawach. Mądra decyzja. I myślę, że byłby, że po prostu on nie byłby nikim. Po prostu dalej byłby sobą. Niestety. Współczuję wszystkim, którzy by musieli go poznawać. Lilly wygląda na zadowoloną, choć nieco nieufną wobec entuzjazmu, jaki nagle wzbudził się w innych przez Hanako. Może tego nie widać, ale Hanako jest znacznie mniej przerażona całą sprawą, niż bym się spodziewał. Szczerze, ja się spodziewałem, że ucieknie, ale no... Well. Good, good job. Jestem z ciebie dum, e, dumny, Hanako. Bardzo. Anyway. Torując sobie drogę przez hałaśliwą gromadę uczniów, nareszcie udaje mi się do niej dostać. Nie przejmuj się, z Hanako wszystko w porządku. Dziękuję ci. Bałem się, że może być przez nich nieco przytłoczona. Nie martw się, będziemy delikatni.
Na naszych twarzach jednocześnie pojawia się grymas. Nerwowy uśmiech Hanako zostaje przyklejony do jej ust, kiedy kolejna grupka dziewczyn zbliża się, aby ją poznać. W pewnym sensie to niesamowite, że zaledwie miesiąc temu nie byłaby w stanie poradzić sobie z taką sytuacją. Nawet w moim przypadku, kiedy spotkałem ją po raz pierwszy, w sytuacji sam na sam, wybiegła z biblioteki. Ech, pamiętam to. Chociaż chyba udało nam się trochę z nią porozmawiać. Ale no. Więc... Masz wszystko, co potrzebne? Wszystko jest spakowane. Muszę jedynie udać się do pokoju po bagaże. I wraz z Hanako musimy się przebrać. W takim razie lepiej będzie, jeśli już pójdziemy. Hanako? Głowa Hanako błyskawicznie obraca się w naszym kierunku. Na jej twarzy dość bezsprzecznie maluje się wyraz wdzięczności z powodu możliwości wyswobodzenia się spośród zgromadzonej wokół niej gromadki. <laughs> I tak musi, musiałoby to wyglądać uroczo. Przynajmniej to sobie cały czas wyobrażam. I idę! Długa przejażdżka taksówką na lotnisko okazuje się zaskakująco przyjemna, pomimo tego, że wgnieciemy się we trójkę na małym tylnym siedzeniu. Z drugiej strony, pomimo, może nie jest tu właściwym słowem. Wysiadając, Lilly płaci taksówkarzowi, Hanako zaś biega wokół wzrokiem. Na szczęście w pobliżu nie ma zbyt wielu ludzi. Większość przebywa w głównym budynku zamiast przechadzać się na zewnątrz. Nie trudno dostrzec Akirę oraz Hideakiego opartych o barierkę i zabijających czas rozmową. Obok nich leży oparta o ogrodzenie wielka, czarna walizka podróżna, wyposażona w kółka i wysuwaną rączkę. Pierwszy zauważa nas Hideaki. Kiedy na nas wyskakuje Akira, reaguje nadmiernie entuzjastycznie machnięciem dłonią. Hej! Hej! Nie.
Idąc w ich stronę, podnoszę torbę podróżną Lilly, za co wynagrodzony jestem wdzięcznym kiwnięciem głowy. Mam tu wszystkie moje rzeczy. Masz swoje? A bilet na samolot? Nie martw się, mam wszystko. A ty? No, możemy ruszać. Może dodam, że nie bez pewnych utrudnień w międzyczasie. Ten przytyk zostaje wynagrodzony mocnym potrząśnięciem głowy przez bardzo stanowczo zaciśniętą na niej dłoni. Kurde. Ich twarze teraz wyglądają genialnie. <laughs> Nie wiem, nie wiem jak... Czy to jest naprawdę tak się zdarza, jak ludzie są jacyś źli, to nie wiem, jak dzień, dzień się tak wygląda, to jest po prostu taki efekt. Ale to wygląda genialnie. <laughs> David, czasami nie wiem, ile z tych rzeczy to jest po prostu mój brudny ekran, a ile. Ale fajne. Lubię te, te takie jakby e, widok zaciśniętych policzk na policzkach. Wiecie, Akiry no tu. No, anyway, dobra. Ha, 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 no tak. Zupełnie zapomniałam, że zostawiłem bilet w kieszeni moich spodni. Spodni, które wsadziłam do prania. Och, nie! Bez obaw, bez obaw. Czy wiedziałeś, że teraz można wydrukować swój bilet, jeśli zamówiłeś przez internet? Naprawdę fajne! Zmęczona mina Hideakiego mówi mi, że nie było to wcale rozwiązanie odnalezione tak szybko. Pewnie mogło być gorzej. W takim razie lepiej ruszajmy. Myślę, że odprawa już się zaczęła. Tak, masz rację. W jej głosie słyszalna jest pewna doza zadumy. Spotkanie z rodziną po tych wszystkich latach musi być dla nich lada przeżyciem. Nie mówiąc już o ludziach pozostawionych za sobą. Lilly. Hanako obejmuje Lilly z łagodnym, pożegnalnym uściskiem, który jest ciepło odwzajemniony. Następnie Lilly i ja na chwilę przytulamy się w międzyczasie, wypowiadając słowa pożegnania.
Obok nas Akira i Hideaki odrywają od siebie po nieznacznym uścisku i kilku słowach. Wyglądałoby to prawdopodobnie całkiem przyjemnie, gdyby nie niemalże komiczna różnica wzrostu pomiędzy tą dwójką. A nie przesadzaj. Nie jest aż tak źle z, z tą różnicą. Hmm. Kiedy pożegnania dobiegają końca, sięga po ramię swojej siostry i obie przechodzą przez ogromne szklane drzwi. Widzenia, Hisao, Hanako! Narka, nie zrób niczego głupiego, maluszku! Machamy im, aż nie znikają z pola widzenia w tłumie ludzi zmierzających do środka. I tak jest. I tak jesteśmy sami. I myślę, że tutaj zakończymy nasz odcineczek. Do zobaczenia w następnym. Papatki!